Kurwa, Edison jedzie ci wpierdolić normalnie, bo nie używasz kodu xtony, chamie ty pierdolony. Dawaj żreć, kurwa, dziadu pierdolony, a nie jeździsz, kurwa, na jakimś Robocopie, zajebańcu. Pozdro widzowie, witam serdecznie. Chciałbym wam powiedzieć, że tyle osób właśnie czeka na wygraną. Znaczy na wygraną, na otrzymanie wygranej. I ja dzisiaj siadam, bo przyszła wypłatka i w ogóle i to dużo pieniążków jest. Ciekawe, ile to jest pieniążków. Musiałbym zrobić takie podsumowanko. Pewnie ze 300 będą dla widzów, więc widzicie, jak Tony się poświęca dla was, widzowie? No właśnie. I losujemy w tym momencie 15 zł do wygrania, a nagród się już możecie spodziewać. Wygra Perełka 1, Biała Dusza to ma farta. Super filmik, pozdro mordo. Dziena mordo i zapraszam na ten całkiem ciekawy film. Także naprawdę oglądajcie, bo zobaczycie, co się odjebało. Elo. Zadupiaj tu na górę i rus! Szybko kurna z tą lodziarnią, ty szmulu! Gdzie się kurna wymienia skiny? No, no? Najlepsza strona to Pirate Swap, gościu malinowy. Co ty mi tu ciuludujesz? Ja chcę skiny! Tu, tu, ru, ru. Straduj swoimi skinami na pirateswap.com. Najlepsza strona w necie. Użyj kodu XTONY i odbierz bonus aż 35%. What the hell, co go to? Siemano widzowie, witam serdecznie. A kto to tutaj się wita z takimi szefami jak wy? Od tego kurwa co go do. Witam serdecznie, Tony, Tony, Tony Malinowy, wasz ulubiony. Witam serdecznie. Tak to ja, skromnie mówiąc. Widzowie, Good Knife Blue Steel MW 58384 PLN, gościu, dolary amerykańskie. Normalnie konkurs nie jest jeszcze zakończony, mamy 56 tutaj zawodników, którzy walczą o tą potężną kosę. Więc wjeżdżaj tutaj, kuźwa, na rejon, normalnie do konkursu. Jeszcze masz szansę, dwie dyszki sobie wpłacasz na casehuga. Jest, kurde, elegancko. No i możesz użyć ogólnie kodu xtony też, żeby sobie tutaj doładować kasiorkę, nie? Ale my nie gadamy o nudnych rzeczach, bo takie rzeczy to są wiadome. Przecież nie macie 10 IQ, gościu, nie? Tak mnie się wydaje przynajmniej, widzowie. Możecie napisać w komentarzu, jak to tam u was wygląda. Czy jest, kurde, wszystko elegancko, czy jest, kurde, wszystko TP i TD, gościu. Dzisiaj, panowie, skrzynka atomowa do testowania. Atom skrzynka. Więc mam nadzieję, że z niej coś siądzie fajnego, nie? Będziemy sobie robić takie case battle'ki, myślę, po jednej sztuce i zobaczymy, jak to wyjdzie, nie? Także lecimy z tematem. Case battle będzie tutaj odpalany i wjeżdżamy na skrzynkę Atom za 32 zeta i tak po jednej skrzynce zaczynamy na 3 osoby. Sobie taką bitwę zrobimy, poczekamy, może ludzie do nas dołączą. Ogólnie około 300 zł budżetu, więc wcale nie dużo, wcale nie dużo. Musimy po prostu dać radę jakoś i zrobić piękne pieniążki z tej skrzyneczki. No, jak łapkę zostawisz w górę, to myślę, że się uda.
A z aktywnością nakurwiajcie. O, Windows Update mi się tu odpalił. No nie wiem, może będzie mi się teraz Windows update'ował, bo go rozkurwię. Kenny TM, dobra, gramy z botem. Zobaczymy, czy Gigabuła zrobi wrażonko. Kto wygra tą potężną walkę? Ale kuźwa gówno dało. Więc tworzymy jeszcze raz bitewkę na 3 osoby. Spoko. Lecimy jeszcze raz. Lecimy, nie śpimy, widzowie. Od tego co godo. Muszę przygotować jakieś nowe tutaj ofensywne intra i w ogóle ciekawe rzeczy. Bo tak, bo tak, bo tak, bo tak. I żeby nie było, będzie bardzo miło. Bardzo, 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 bardzo miło. No. Wbijajcie tam piraty swap, jak chcecie coś wymieniać, to pamiętajcie z kodem xtony, nie? Bo trzeba, bo trzeba. Wbijać, kurde, na piratę swapa, jak wymieniacie skinki, elegancka strona. Jest zajebiście. Dobra, Kani. Znowu z Kani i bot nerd wjeżdża na rejon. Zobaczymy, co skrzynka nam tu pokaże. Kurwa, jakie to gówno daje, ten Kani wygrywa cały czas. Chuju złamany, obsrany. Dobra, do 3 razy sztuka mówią. Do 3 razy sztuka, teraz na 4 osoby. Klasikos. Już mamy 200 zł. Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to, widzowie, bo kurde, jest tak o, średnio jest, kurde. Więc mam nadzieję, że to nie będzie najszybszy filmik na świecie i że uda nam się tutaj zdobyć coś fantastycznego, pięknego. Gdzie jest Kani? Gdzie jest Kani, który wygrywa wszystkie bitwy ze mną? Kani, gościu mainowy, wbijaj. Dobra, gramy z losowymi botami, może Kani tutaj dołączy. Kani, mordo, kurwa, wjeżdżaj tu na rejon. Nie chcę dołączyć, dobra, gramy. Obyśmy to wygrali, widzowie. Ja pierdolę. Na razie ta skrzynka to się mocno pałeczkę. Dobra, zrobimy sobie tak, free case'a sobie otworzymy, może trafimy coś fajnego. Emeraldzik wjeżdża na rejon, tutaj za darmożkę. Emeraldzik za darmożkę. MP9 Fucze! 12 zeta, słucha, te, rozjebane kurwa gościu, okulary na rejonie. Platinum darmowa. Ło, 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 ło. 12 zł. Gold za darmo. Lecimy, lecimy. By trochę sobie podbić ten nasz, kurde, status gościu, nie? Silver za darmo wjeżdża na rejon. Let's go to the moon. Ty, ale ten dźwięk to rozpierdala. Mieliście to przyciszyć, chamy pierdolone. Kurwa w dupę jebane. A wy co odpierdalata? No i co 24 godziny można sobie takie coś otworzyć. I tu macie jeszcze do naszego serwera Discord. Ja akurat Discorda nie posiadam. Wyjebane mam w takie gościu rzeczy. I sram na to, nie? Także tylko e-mail. Tylko e-mail xtony, gościu. Dobra, co my tu możemy jeszcze zrobić? Mamy 10 tysięcy punktów. No może z Marketplace'a byśmy sobie tego Daka kupili i otworzyli. I chwilę poczekamy, może szczęście do nas przywróci się i na bitewce elegancko coś otrzymamy. Ale możemy też normalnie skrzynki potwierać w sumie, więc spróbujmy sobie. Trochę tutaj diamentów będziemy zdobywać elegancko expa, więc wjeżdżamy. Jak mój level w ogóle? Mój level jest kurde koks. 32. 32.
I mega chujnia. Sprawdźmy procenty, widzowie, bo na razie to tutaj nie bardzo mi się to podoba. To scroll mi się zjebał. Dobra, jest Talon Knife, Marble Fade. No to fajne rzeczy są, ale czemu jest taki mały procent na coś fajnego? Nie wiem, dziwna sprawa. No musimy próbować do skutku. Atomowa skrzynka wjeżdża na rejon i daje nam gówno. Trochę lepsze gówno, ale gówno. No i co tu zrobić, widzowie? Co tu zrobić? Dobra, wjeżdżamy na case battle'a. To może zrobimy tak. Jeszcze raz sobie zrobimy skrzyneczkę pojedynczo. Zobaczymy, czy ta skrzynka pojedyncza da nam tutaj wygrać coś. Może underdoga sobie ustawimy, jak tam dobrze nam idzie. Zagramy z botami. Zobaczymy, co się stanie. Zobaczymy, co tu się od Janie Pawli. No. Nie widzę tutaj nic sensownego, więc robimy bitwę na fulla. Full it, gościu. I musimy zaryzykować, bo tu brak ryzyka jest ostatnio w tych filmach, moim zdaniem. Jest brak ryzyka i gościu jest po prostu lipa. Więc robimy sobie na 4 skrzynki. Gramy z losowym botem. Let's go. Bo tu ludzie nie wbijają do Tony'ego. Smutek, żal i w ogóle itp. Itd. Oj, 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 trafił, kurde, dosyć mocną nagrodę. O ja pierdolę. O ja pierdolę. Batman, kurwa, weź się ogarnij, gościu. Ty szmulu jebany! Chuj ci na łeb, Batman. Eee. Nie ma farta, nie ma farta ostatnio na tym casehugu. Totalny shit jest. Totalny shit. Ziomek trafia takie skiny. A my nic, a my nic. A my kuźwa nic. No tragedia. Tragedia. Royala dla Tony'ego. Ale to nie wiem, co by się musiało w Royalu trafić, żebyśmy wygrali. No na pewno kurwa nie Galil jebany. No i wygrał 5 stów, tutaj bez emocji. Chujowo to wyszło, powiem wam, widzowie. Nie wiem, co się dzieje tutaj z Casehugiem ostatnio, ale słabo sypie, słabo sypie. Więc co, pozdro 600, skrzynka moim zdaniem oceniam ją jako jedno jebane wielkie dno. Co sądzicie o tej skrzynce? Może wam daje, oddaje, mi dzisiaj nie odda w ogóle. Jebać atoma, gościu, na rejonie. Pozdro 600, widzimy się w kolejnych filmach.